Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj. Dzięki. Yo, siemano, z tej strony Gimon i witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft, ale muszę to zbudować na moim kanale. Tak tutaj w dzisiejszym odcinku, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej wspaniałej serii na moim kanale. Tak tutaj w dzisiejszym odcinku, widzowie, budujemy, budujemy sobie czajnik w Minecraft. To jest właśnie dzisiejsze wyzwanie naszego filmu, a na, a na samym wstępie chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Oczywiście, ponieważ lecimy po tysiąc subskrypcji, jak ja to nagrywam na chwilę obecną, to mamy dziewięćset dwanaście subów. Więc proszę Ciebie, drogi widzu, o zostawienie właśnie tego subika, najlepiej z dzwoneczkiem, aby nie ominąć żadnego kolejnego filmu. No i co? Lecimy już tutaj z tematem. Dobrze, jak widzicie, już mamy skrzyneczkę, w której są właśnie przygotowane bloki, z których dzisiaj będę właśnie budował e, właśnie ten czajnik. Oczywiście może jakieś tutaj jeszcze inne bloki e, wezmę pod uwagę i będę tutaj właśnie z nich budował, ale jak na razie e, użyjemy sobie tych. Dobra, mm, więc teraz tak, na początku chciałbym zrobić właśnie okrąg, no bo według mnie właśnie czajnik to jest taki, wiecie, taki e, mocny okrąg. No i co, w sumie to mam nadzieję, że ze mną, że ze mną się tutaj też zgadzacie. Dobra. Teraz tak, zrobimy sobie właśnie taki okrąg, tylko że to nie przypomina zbytnio okr- okręgu. Kurczę, jakby tutaj to zbudować? Dobra, mam plan. E, tak po prostu. I teraz ciach. Czy to nie, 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 czekajcie. A, już wiem. E, tutaj, dobra. Jest git, jest git. Mam tutaj mniej więcej okrąg. Dobra, tak się to prezentuje. Teraz tak, musimy to zabudować, abyśmy mieli tutaj pełną podstawę do wykorzystania właśnie. No bo jak wiecie, podstawa jest tutaj również ważna oraz po prostu do budowania potrzebujemy takich podstaw, aby nam było po prostu też łatwiej budować. Ok, teraz tak, ja bym tutaj może też to trochę powiększył na wszelki wypadek, bo może się tutaj jeszcze przyda więcej miejsca, a po prostu najwyżej to po prostu zniszczymy. Okej, tylko coś się źle zrobiłem tutaj jeszcze. Dobudujemy, ciach, ciach, ciach i okej, tak się tutaj to prezentuje. Dobra, następnie chciałbym właśnie tutaj zrobić e, taki okrąg w okręgu, po prostu jakby, nie wiem jakby to opisać, yy, aby to po prostu, wiecie, uformować jakoś, e, jakoś ten, ten kształt, ale na początku zrobimy sobie jeszcze podwójną warstwę, aby nam to po prostu mm, w jak największym stopniu właśnie to przypominało ten czajnik, no bo wiadomo, też tutaj ja lubię robić kilka, kilku warstw budowlę, więc ma, mam nadzieję, że tutaj też to będzie jak najlepiej właśnie przypominało ten czajnik. Do, ale dobra, wracając z tematem. Tak się prezentuje aktualnie nasza budowla. Jest ona właśnie zrobiona z jednego bloku. Za chwilę będę się starał zbudować w, z właśnie innych bloków też ten czajnik.
Przede wszystkim, aby to też, wiecie, jakiegoś, jakiś tutaj sens nabrało. Dobra, mm, teraz tak. Jak byśmy to mogli zrobić? Ja myślę, że możemy to zro- zrobić w taki sposób, że po prostu, a, czekajcie, że po prostu sobie to tak mm, wokół obudujemy jakby, żeby po prostu to nie dotykało tych krawędzi, no nie? Myślę, że to będzie akurat mega spoko wyglądało i serio nam to może się udać. Tylko że tutaj coś źle jakoś zrobiłem. O, dobra, jest git. Okej, już to mamy zrobione. I teraz tak, tak się to jak na razie prezentuje. Okej. Wygląda to ciekawie. Dobra, usuwam to. I teraz tak. Teraz musimy jakoś to <laughs> uformować. O, no oczywiście. Chociaż, chociaż... Dobra, no zrobimy najwyżej to po prostu usuniemy, ale dobra, przepraszam was, że jak nagrałem ten film, po prostu, kurczę, nie no, to jest mega słabe, no, no szczerze, nie postarałem się z tą, z tą budową, ciężko, ciężko. Nie wiem, może uda nam się to jeszcze zrobić, ale tak, tak średnio bym powiedział. No dobra, zobaczymy, zobaczymy. Mm, dobra, teraz tak. Ja tutaj może jeszcze zrobił coś takiego, no nie, aby to po prostu wokół jednak obudować też. I w późniejszym właśnie, o. Tyle, że to nic nie pomaga. Nic a nic, albo chociaż. Hmm. Okej. Zrobimy sobie jeszcze jedną warstwę w górę, aby to po prostu, wiecie, jak najwyższe było, jak największe po prostu. No bo im większa budowla, to tym też jest trochę lepsza. Okej. Okay. Teraz tak. Teraz to sobie zabudujemy, a następnie jak to już to zabudujemy, to musimy to w jakiś sposób ukształtować właśnie w taki czajnik, ale kurczę, ja już chyba nigdy nie będę czajników budował. Serio, nie potrafię. Nie wiem, czemu w ogóle to buduję, ale... No ale kurczę...
No lipa trochę, nie? Troszkę lipa. No dobra. Teraz tak. Tutaj sobie dodam takie coś, żeby po prostu tutaj mogła, wiecie, woda yy, wlatywać. Coś takiego. Nie, co to jest? Dobra, mm, tak. Okej. Może będzie coś takiego. Nie, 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 już, już za daleko, za daleko. Kurczaczki, kurczaczki. <laughs> Ja ci kręcę, co to jest? Nie. Dobra, to jest, widzowie, naprawdę. Dobra. Nie, wybaczcie, takie coś zbudowałem. Serio, nie potrafię czajników budować. Dobra, nie wiem. Ja wam dziękuję w takim razie chyba za oglądanie. Po prostu, nie wiem, ja już chcę zakończyć ten film, bo po prostu, no kurde. Słabe, serio, mega słabe, mega słabe. Muszę się kiedyś na czajników nauczyć budować. Ja cię. Dobra, tak się prezentuje czajnik końcowo. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Oczywiście, ponieważ lecimy po tysiąc subskrypcji. No i co? Do zobaczenia. Cześć, cześć, pozdro. Adios, amigos. Niech wam sprzyja dobry los. Nara.